Witam Państwa jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zaufanie dotyczy najczęściej uczciwości drugiej strony wobec nas, co niekoniecznie oznacza uczciwość wobec innych. Zaufanie może, ale nie musi być odwzajemnione. Zaufanie jest podstawą więzi międzyludzkich. W kampanii wyborczej politycy starają się bardzo, abyśmy im zaufali, ale my wiemy, że czasami jest jak w przysłowiu. Obiecanki cacanki, a głupiemu radość. Zapraszam na program Ekovision T V. Doktorat honoris causa to dla naukowca szczególne wyróżnienie. Od wielu lat w Opolskim Uniwersytecie to zaszczytne wyróżnienie otrzymało wielu znakomitych Polaków. Do tego grona dołączył profesor tej uczelni Franciszek Marek.
Jestem dzisiaj jedynym żyjącym pracownikiem, który rozpoczął pracę w Opolu na W S P, poprzedniczce uniwersytetu, w pierwszym jej roku akademickim. I od asystenta aż do profesora zwyczajnego, no i aż do osiągnięcia właściwie wszystkie no, najważniejsze dla pracownika nauki funkcje miałem.
To jest Ślązak, Polak, Europejczyk. Ja się bardzo cieszę, że naczelna redaktorka indeksu tego wspaniałego pisma Uniwersytetu Opolskiego moją recenzję wyjęła z tej recenzji takie jedno zdanie. To jest człowiek chory na Śląsk i na Polskę w najlepszym tego słowa znaczeniu. Jest chory na coś w najlepszym tego słowa znaczeniu. Ale ja bym to jeszcze powiedział, że on jest również chory na Europę, bo w tej jego miłości do Śląska, miłości do Polski nie ma ani ćwierci promila jakiegoś szowinizmu, nacjonalizmu. On sam powiedział, ja nad tym wszystkim widzę Europę i nasza obecność w tej Europie to jest właściwie coś, co jest no, największym moim szczęściem, że się doczekałem tej obecności w Zjednoczonej Europie.
Jestem wielce dumny, że władze tego uniwersytetu doceniły na trzydziestolecie postać profesora Franciszka Marka, pierwszego demokratycznie wybranego rektora tego uniwersytetu, wybitnego uczonego, ale też postaci niezwykle zasłużonej dla tego uniwersytetu. Kiedy były trudne czasy, czasy komunistyczne, to profesor Marek bronił, e, bronił studentów, którzy mieli kłopoty z ówczesną władzą. Muszę powiedzieć, że kiedy przygotowywałem recenzję dotyczącą jego doktoratu honorowego, To no, jeździłem do niego, do Gogolina i to było coś niebywałego, dlatego że nagle w którymś momencie profesor Marek mówi, słuchaj, i nagle przez pół minuty mówił coś po łacinie. Ja niestety tego nie wiem, nie znam, nie znam greki, nie znam łaciny, on zna. To jest to pokolenie, które no, należałoby je naśladować. Być może kiedyś przyjdą takie czasy, że jeszcze wrócą takie postaci jak Franciszek Marek. Ten dzień dzisiejszy jest o tyle dla mnie ważny i myślę, że dla całej społeczności akademickiej, ale też dla tego regionu, że pokazuje uniwersytet tak, z takich postaci jak profesor Franciszek Marek trzeba brać przykład, trzeba je naśladować.
Kobiety zajmujące dotychczas przypisane mężczyznom stanowiska to dziś nic niezwykłego. O roli kobiet w biznesie dyskutowano w Wyższej Szkole Bankowej w Opolu.
Nie ma w kanonach zawodów powiedziane, że zawód tylko dla mężczyzn czy zawód tylko dla kobiet. Jeżeli ktoś czuje się dobrze za kierownicą autobusu czy za kierownicą samochodu, które wozi dzieci do szkoły, dlaczego nie? Dlaczego nie spróbować? Uważam, że wszystko jest dla tych, którzy chcą pracować, którzy lubią swoją pracę, którzy po prostu są pasjonatami tego, co robią.
Nasza rola to być blisko biznesu właśnie, wsparcie w potrzebach, wsparcie w prowadzeniu działalności, rozwijaniu firmy, odpowiadamy na potrzeby firm, organizujemy różnego rodzaju inicjatywy, spotkania, konferencje, które odpowiadają właśnie na potrzeby naszych przedsiębiorców.
Kobiety mają jednak pewne bariery w głowie i bariery również w biznesie się pojawiają. Te bariery to jest brak pewności siebie, brak wiary w siebie, dążenie do perfekcji, czyli jeszcze jedne studia, jeszcze jeden kurs i wtedy będę doskonała. Czasami też same takie kwestie organizacyjne w firmach powodują, że kobiety nie czują się dość dobre, by startować po niektóre stanowiska. I dlatego takie spotkania jak to dzisiejsze służą temu, żeby ten szklany sufit jakoś zdobywać, tak? Żeby, żeby o tym nie myśleć, żeby wierzyć w siebie, żeby kobiety siebie tak wspierały wzajemnie. Dlatego, że to, czego kobiety potrzebują do tego, żeby się rozwijać, to wspierające środowisko. To, co pomaga w tym, żeby kobiety awansowały, odważyły się, zakładały biznesy, to również używanie feminatyw dla określenia zawodów, bo wierzę w to, że dzięki temu pokazuję również kobietom, że można i że warto i że nie ma takich stanowisk i takich prac, które są zastrzeżone tylko dla mężczyzn.
W ramach Tygodnia Kobiet w Centralnym Muzeum Jeńców Wojennych w Opolu odbyło się spotkanie zatytułowane Jak wojna wyemancypowała kobiety.
Kobiety żołnierki to jest już taki obraz powszedni, jeśli chodzi o cywilizację zachodnią, głównie tutaj Stany Zjednoczone, wiodą prym. Zresztą w polskiej armii też jest już sporo młodych bardzo kobiet, dziewczyny w klasach wojskowych przygotowują się do tego zawodu. To, o czym my też chcemy dzisiaj powiedzieć na, na spotkaniu Jak wojna wyemancypowała kobiety, to są role kobiet, które zostały w domach. Tak było, że nie dość, że wykonywały te obowiązki, które już wcześniej miały, czyli takie typowo domowe, związane z dziećmi, z opieką też nad osob- osobami starszymi, to dodatkowo musiały po prostu przeżyć i to była ich najważniejsza rola, przeżyć same i utrzymać przy życiu dzieci, całą rodzinę. I to było pięć sześć lat, na ogół po prostu cała wojna spędzona w obozie jenieckim przez mężczyznę i te lata po drugiej stronie drutów, gdzie kobieta musi sobie radzić w sytuacji okupacji. Czyli odwaga, dzielność, zaradność, utrzymanie się, szukanie jakichś zajęć zarobkowych, możliwość znalezienia jedzenia. Więc to było życie pod ciągłą presją. Ciekawe jest to, że kobiety się zmieniały pod wpływem tej sytuacji, w sensie tak, także osobowościowym. Twardniały, usamodzielniały się, stąd właśnie ta teza o emancypacji. Podczas gdy mężczyźni odwrotnie wchodzili w role, które do tej pory nie były im znane. Jeśli były to oflagi, to mężczyźni nie pracowali i tak naprawdę całe dnie spędzali w takiej stagnacji. To było coś, co było im zupełnie obce. Czuli się nieprzydatni, czuli się niepotrzebni i tak naprawdę jakby wyjęci poza nawias życia i zdawali sobie sprawę, że w tym czasie ich ukochane, ich żony, narzeczone sympatie tak naprawdę każdego dnia walczą o, o przetrwanie.
Na Opolskim Placu Wolności odbył się koncert Muzyczne Życzenia. dziewiątego marca dla pań, a następnego dnia dla panów. Organizatorką koncertu była nasza redakcyjna koleżanka Katarzyna Piasecka.
To, co wyróżniało tegoroczny koncert z okazji Dnia Kobiet i Dnia Mężczyzn, to piosenka autorska, która włączyła słuchaczy do wspólnego śpiewania. W programie koncertu znalazły się utwory wykonywane przez zespół Kamerton, Mariusza Pucie i laureatkę Szansy na sukces Patrycję Błach.
Tylko ty możesz mnie kochać jak wiatr. Z włosów moich pleść warkocze i w dłoniach spać. Tylko ty możesz wymyślać mi świat, sprzedać uśmiech na dzień dobry.
Ponadto na Opolskim Placu Wolności wystąpiła Katarzyna Puma-Piasecka i Kamila Staszków-Kiwior w recitalu zatytułowanym For Men. W repertuarze znalazły się utwory polskiej i zagranicznej literatury muzycznej.
Na parkietach i na mostach, na mostach, według koloru włosów sukien.
I według wzrostu pod, Pod papugami, nawet wtedy, gdy muzyki brak,
Nawet wtedy, gdy muzyki brak,
pod papugami.
kolorowe muszle gwizdże wiatr.
W kampanii wyborczej politycy obiecują przysłowiowe złote góry. Przedsiębiorcy i mieszkańcy ulicy Wschodniej w Opolu oczekują czegoś zupełnie innego.
Na skrzyżowaniu ulic Grudzickiej i Wschodniej w Opolu już przed ubiegłorocznymi wyborami parlamentarnymi pojawiły się banery, których treść była adresowana do przyszłych parlamentarzystów. Mieszkańcy w ten sposób domagają się remontu zapomnianej ulicy Wschodniej, której jakość pozostawia wiele do życzenia. Na niespełna miesiąc przed wyborami samorządowymi znowu pojawiły się banery, za pomocą których mieszkańcy kolonii gosławickiej wciąż pytają o remont ulicy Wschodniej.
Opolski Ogród Zoologiczny to niewątpliwie jedna z ciekawszych atrakcji turystycznych Opola. W ostatnim czasie oferta turystyczna została wzbogacona o nowo otwarte akwarium.
Pawilon Wodny Świat to nazwa nowoczesnego budynku, który powstał w miejscu dawnego terrarium. Poprzednie akwarium zostało zniszczone w trakcie wielkiej powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W nowo otwartym budynku znajduje się siedem zbiorników wodnych o pojemności trzystu tysięcy litrów. Są w nich ryby z Amazonii, rzeki Kongo i rafa koralowa. Nie zabrakło również gatunków zamieszkujących przepływającą przez Opole rzekę Odrę. Prace przy budowie akwarium zakończyły się jeszcze w zeszłym roku. Zbiorniki zarybiono, a aktualnie trwa opieka nad mieszkającymi w akwarium zwierzętami. Łączna wartość inwestycji to ponad osiemnaście milionów złotych, z czego dziesięć to dotacja unijna.
W dzisiejszych informacjach to już wszystko. Zapraszam Państwa na dalszą część programu, a w nim między innymi komentarz polityczny, rozmowa przy oknie, kalendarium oraz aforyzm na dobranoc. Życzę Państwu miłego wieczoru.
Witam Państwa. Dziś o sondażach, gdzie Koalicja Obywatelska po raz pierwszy wyprzedza PiS od lat. Koalicja Obywatelska pierwszy raz od dwa tysiące piętnastego roku wyprzedziła w sondażach PiS. Średnie notowania K O w lutym wyniosły trzydzieści dwa przecinek siedem procent, około dwa punkty procentowe więcej niż w styczniu czy w październikowych wyborach. Poparcie dla PiS spadło zaś do trzydziestu jeden procent z trzydziestu dwóch przecinek sześć procent w styczniu przy ponad trzydziestu pięciu procentach głosów piętnastego października.
W lutym trzecie miejsce utrzymała Trzecia Droga z wynikiem szesnaście przecinek dwa procent. Nad progiem wyborczym były jeszcze Konfederacja dziewięć procent oraz Lewica osiem i pół procent. Sondażowy sukces K O ma swoje zapewne więcej niż jedno źródło. Są wyborcy, którzy po zmianie władzy dołączają do obozu zwycięzców, dając im swego rodzaju premię za wygraną. Na formację Donalda Tuska gra także polaryzacja, walka z PiS się jeszcze nie kończy, a brutalna retoryka Jarosława Kaczyńskiego koniec końców pomaga formacji premiera. Niewykluczone również, że wzrost K O bierze się po prostu ze słabości PiS i demobilizacji części elektoratów prawicy. Spadkowy trend PiS to z kolei efekt przegranej kampanii, oddania władzy i utraty ważnego kanału komunikacji z wyborcami, jakim była T V P. Część osób głosujących na partię Kaczyńskiego robiła to nie dlatego, że była zakochana w programie PiS, lecz dlatego, że widziała w tym ugrupowaniu gwaranta swych interesów i dawcę przywilejów. PiSowi nie pomagają też pewne konflikty wewnętrzne i skupienie się przez kilka tygodni na histerycznej obronie dwóch byłych posłów. Czy takie wyniki sondaży można traktować jak prognozę przed wyborami do sejmików siódmego kwietnia? Tylko do pewnego stopnia, bo to jednak kampania inna niż bój o Sejm. W wyborach lokalnych frekwencja jest niższa niż parlamentarnych, a część głosów partiom ogólnopolskim zabierają komitety lokalne. Z reguły w wyborach samorządowych lepiej niż w sondażach partyjnych wypadał zakorzeniony w terenie P S L, dziś w sojuszu z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt. Żadna partia nigdy nie osiągnęła też progu trzydziestu pięciu procent głosów w wyborach do sejmików. Rekord z dwa tysiące osiemnastego roku należy do PiS trzydzieści cztery przecinek trzynaście procent, podczas gdy w wyborach do Sejmu czy Europarlamentu zdarzały się wyniki powyżej czterdziestu procent. Niestety nie ma obecnego dobrego narzędzia do badania preferencji na poziomie regionów. Sondaże poparcia w województwach są robione rzadko. Więcej mówią badaczom raczej widoczne w badaniach trendy niż procenty, a trendy są na razie korzystne dla Koalicji Obywatelskiej Trzeciej Drogi. Nie ulega wątpliwości, że wybory samorządowe, szczególnie w odniesieniu do wyników w sejmikach, odpowiedzą na pytanie, czy te trendy są trwałe i na ile to może zmienić układ polityczny w Polsce. Odpowiedzą również na pytanie odnośnie przyszłości PiSu i Jarosława Kaczyńskiego. Zobaczymy. Dziękuję za uwagę.
Zbigniew Bomersbach, miejski architekt w Opolu. Dobry wieczór, witam.
Dobry wieczór.
Jeśli mnie pamięć nie myli, to zdaje się dwa lata temu tak na dobre weszła w Opolu w życie uchwała krajobrazowa, albo inaczej mówiąc uchwała reklamowa. Miała uporządkować tę miejską przestrzeń. Reklamy musiały spełniać wymogi przede wszystkim wielkości, lokalizacji, materiałów i tak dalej, i tak dalej. Chciałem zapytać, jak pan ocenia? Poprawiło się coś? Jest porządek czy nie bardzo?
No myślę, że pytanie, panie redaktorze, już jest retoryczne, bo to, że się poprawiło pod tym względem, to ewidentnie widać. Wystarczy wyjechać do innego miasta i wrócić do Opola. I będzie widać już wyraźnie tą różnicę, na czym polega wejście tej naszej uchwały reklamowej.
No tak, ale ten porządek w przestrzeni zostaje zburzony przed każdymi wyborami. Jest i tak lepiej niż dziesięć lat temu, bo było wszystko zaklejone, co było możliwe, ale nadal są przypadki wieszania podobizn kandydatów na radnych, na prezydentów, burmistrzów, na płotach, na słupach.
Mhm.
To w dalszym ciągu jest.
No tak, no, wybory wiadomo są takim świętem jednak pewnym. Mamy nawet w uchwale naszej reklamowej przewidziane takie sytuacje i uchwała reklamowa przewiduje możliwości dodatkowych elementów reklamowych, tak jak billboardy czy banery, które w ogóle banery są bardzo ograniczone w naszym mieście do wieszania tylko w strefie przemysłowej, usługowej, tak zwanym obszarze E.
Mhm.
Natomiast w czasie wyborów te banery można wieszać w całym mieście.
I gdzie się chce?
Nie. I tutaj właśnie wchodzą przepisy naszej uchwały reklamowej, że mogą być wieszane w sposób uporządkowany. Nie mogą zasłaniać balkonów, nie mogą zasłaniać okien, nie mogą być wieszane na elewacjach, gdzie jest jakiś detal architektoniczny. Nie mogą być wieszane na drzewach, ale to już jest oczywiste. Nie mogą być wieszane też na elementach infrastruktury technicznej, drogowej, czy słupach, czy często mieliśmy oklejane plakatami skrzynki elektryczne, czy gazowe.
W słupach. Mhm. No tak. Mhm.
Czy to, to była potworność po prostu i później tylko był problem.
Często słyszę, że baner może wisieć, bo to jest płot, parkan prywatny. Dogadałem się z prywatnym i będę wieszał. No dobrze, uchwała reklamowa nie uwzględnia takich sytuacji? Można w środku miasta na płocie prywatnym wieszać?
Uchwała reklamowa uwzględnia tę sytuację. O ile kodeks reklamowy, który jest istotą jednak tutaj dla wszystkich wybieranych, to dopuszcza wiele różnych elementów, o tyle powołuje się w, bodajże w artykule sto dziesiątym na porządek panujący w danym obszarze. Ten porządek, rozumiem, administracyjny, który narzuca między innymi właśnie uchwała reklamowa. I uchwała reklamowa przewiduje, jakie wielkości mogą być reklam i w jakim miejscu. Natomiast jeśli chodzi o samą wielkość reklam, uwalnia tą wielkość na ten, na tą okazję, tak jak na inne imprezy miejskie na przykład, albo państwowe jakieś uroczystości. Tym niemniej musimy zachować porządek. To znaczy, jeżeli jest parkan, który dopuszcza się jako element, na którym może być zawieszona reklama, ale nie można na przykład przekroczyć jednej trzeciej wielkości, w zależności od rejonu, gdzie to jest.
No tak, ale...
I w sposób uporządkowany.
Mhm.
I to uporządkowanie musi być wykazane. Więc jeżeli zaczniemy doklejać w różny sposób, wieszać i tak dalej, to wtedy wchodzimy z uchwałą reklamową i mówimy, owszem, dopuszczone, ale należy zachować takie, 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 takie zasady.
Mhm. Ale kto chodzi z miarką i mierzy? No proszę zobaczyć, kilka y, billboardów na płocie, często one są poździerane, często trudno się zorientować, kto to, czyj to jest baner, ale wiszą.
Tak. Tak.
I nie widzę, żeby ktoś interweniował w tej sprawie.
Interwencja w tej sprawie zazwyczaj przebiega szybko, tak, tak.
To Straż Miejska, tak?
I, i to jest skierowanie od razu interwencja do komitetu wyborczego danego, bo, bo kandydata, ponieważ kandydat musi na swoim elemencie mieć zaznaczone, jaki to komitet wyborczy.
Mhm. Mhm.
I wystarczy jeden telefon i egzekucja musi być natychmiastowa.
Mhm. A jakie są restrykcje, jakie kary za nieprzestrzeganie zapisów uchwały reklamowej?
No, w przypadku naszej uchwały reklamowej, no to my prowadzimy postępowanie. I od momentu wszczęcia postępowania liczymy kary od powierzchni i od każdego dnia.
Mhm.
Więc za każdy metr kwadratowy i każdy dzień jest liczona kara. Więc w tym wypadku im to dłużej trwa, tym kara jest większa.
No rozumiem. To jeszcze chciałem zapytać o billboardy. Duże, wielkie billboardy przy trasach. Już jest poza miastem.
Tak.
Nadal wiszą tam podobizny, podejrzewam tak, kandydatów do parlamentu, czyli one wiszą od października. Ja wiem, że taki billboard to jest własność firmy. I to firm, w interesie firmy jest, żeby to zmienić, bo to najprawdopodobniej jest opłacone na jakiś czas.
Tak.
Ale dalej kandydat do parlamentu wisi. Teraz zachodzę, zastanawiam się, czy zrezygnował z parlamentu, z posłowania, choć wiem, że nie, i zaczyna kandydować do samorządu. Jak ta kwestia wygląda?
No tutaj to już nasza uchwała reklamowa częściowo tylko wchodzi, bo jeżeli to jest nośnik, który jest zgodnie z prawem ustawiony, no to my nie mamy nic do treści, absolutnie. Natomiast generalnie uchwała reklamowa nie dotyczy treści reklam, tylko ta treść jedynie jest potrzebna do rozróżnienia, czy to jest logotyp, czy to jest szyld, czy to jest reklama, bo to są różne rzeczy.
Mhm. To uwzględnia ta uchwała, tak?
Tak jest, tak jest. I w związku z tym mogą być różne dopuszczenia, że mogą być dopuszczone pewne elementy bądź nie, na elewacji, na ogrodzeniu, na dachu, czy gdzieś tam wolno stojące.
Mhm.
Natomiast w przypadku tym, o którym pan redaktor mówi, tutaj należy się odnieść do kodeksu wyborczego. I on wyraźnie mówi, że należy tą reklamę zdjąć nie później niż ileś tam dni po zakończeniu.
Mhm. Podejrzewam, że osoba, która się reklamuje na takim wielkim billboardzie, sama tego nie zdejmie, musiała wziąć drabinę i wejść, ale dziwi się trochę, że firma, bo przecież być może ona nie ma nic w zamian umieszczenia na tym billboardzie i dalej ta podobizna posła wisi.
No, o ile y, pamiętam, zapis kodeksu mówi też o tym, że jeżeli na terenie firmy y, prywatnej znajduje się y, jakaś reklama wyborcza i ta firma sobie życzy, żeby ona jeszcze została, to wtedy ten kodeks, y, przepis o rozbiórce nie obowiązuje, ale być może y, to jest taki przypadek, miejmy nadzieję.
Mhm. Mhm. Na razie jest jeszcze spokojnie w tej przestrzeni miejskiej, ale podejrzewam, że im będzie bliżej wyborów, tym i tych billboardów i plakatów będzie więcej i warto o tym pamiętać, że jest jakiś sposób, jakaś regulacja, która zezwala na umieszczanie takich.
Tak.
Zresztą Państwo chyba wydali taki specjalny komunikat.
Komunikat to jest jedna sprawa, że my dajemy takie informacje do tych wszystkich komitetów wyborczych i oczywiście i, i jesteśmy otwarci na zapytania. Do nas bardzo łatwo można zwrócić się z pytaniem.
Mhm.
Wystarczy mail z zapytaniem na adres reklama małpa u m kropka opole kropka p l i natychmiastowo ta osoba dostaje odpowiedź, czy to coś jest dopuszczone, czy nie.
Mhm.
Wystarczy, że poda, gdzie to jest i co to jest.
Mhm. Bardzo dziękuję. Zbigniew Bomersbach, miejski architekt w Opolu, był gościem rozmowy przy oknie. Natomiast jutro, proszę Państwa, ciąg dalszy wyborów samorządowych. Tym razem próba odpowiedzi na pytanie, co ludzi pcha do tej pracy w samorządzie. Bo przyznają Państwo, że zainteresowanie wyborami samorządowymi jest ogromne. Wystarczy zajrzeć do mediów społecznościowych. Tam można się reklamować na wszystkie sposoby. A więc zapraszam jutro na godzinę osiemnastą.
Fotograficzne kalendarium Jurka Stemplewskiego. Jest dwudziestego drugiego października dwa tysiące ósmego roku. Oto sala imienia Karola Musioła w opolskim ratuszu. Sala, jak widać, wypełniona opolanami po brzegi. Za chwilę na sali pojawi się gość szczególny. Autor książki, brytyjsko-polski historyk angielsko-walijskiego pochodzenia, profesor Uniwersytetu Londyńskiego. I jest, wchodzi Norman Davies. Dodajmy, gość jest autorem prac dotyczących historii Europy, Polski i Wysp Brytyjskich. Witamy w gościnnych opolskich progach. Proszę Państwa, powitajmy człowieka, który mówi to, o czym wie. Nie koloryzuje i nie zmienia faktów. Słychać głos prowadzącego spotkanie. Bardzo dziękuję za zaproszenie i tak liczne wyrazy sympatii, mówi profesor. Mam nadzieję, że nie będzie to monolog profesora, zagaja dyrektor Miejskiej Biblioteki Publicznej Elżbieta Kampa. Dzisiaj promocja książki naszego gościa, oparta na listach i kartkach pocztowych. Chwila dla reporterów na wymownym historycznym tle. Panie profesorze, prosimy o pogodny wyraz twarzy, pokrzykuje nasz reporter kolega Stemplewski. Możemy zaczynać. Spotkanie otwiera profesor Anna Pobóg-Lenartowicz. Przypomina, że profesor Davies jest kibicem krakowskiej Cracovii, a żona jest Polką i pochodzi z Dąbrowy Tarnowskiej. Stąd u profesora znajomość języka polskiego. Pani profesor promuje najnowszą książkę profesora Daviesa, pachnącą jeszcze farbą drukarską. Od i do. Najnowsze dzieje Polski według historii pocztowej. Proszę Państwa, profesor Davies, o czym wie niewielu, oprócz prestiżowych polskich odznaczeń, w tym roku otrzymał perłę honorową polskiej gospodarki w kategorii krzewienia polskich wartości patriotycznych. Kontynuuje swój występ profesor Pobóg-Lenartowicz. Wreszcie głos zabiera profesor Davies. Dziękuję za tak miłe przyjęcie. Cieszę się, że Opolanie łakną historycznej wiedzy. Mój wykład mógłby trwać do rana, rozpoczął profesor. Łatwiej mi będzie jednak odpowiadać na pytania, zaproponował. No i zaczęło się. Spektrum zagadnień szerokie, to i pytających dużo. Odpowiedzi w języku polskim, ale z akcentem angielsko-walijsko-tarnowskim.
Przypomnijmy, to był rok dwa tysiące ósmy. Ciekawe, co profesor Davis napisze o historii ostatnich lat. Na przykład, kto skakał przez płot w Stoczni Gdańskiej? Bo dzisiaj, jak się okazuje, bohaterów tamtych lat jest wielu. Czego dowiedzą się o najnowszej historii młodzi Polacy? I czy historia nas, Polaków, czegoś w końcu nauczy? Ale to są już pytania na następne spotkanie z profesorem Normanem Davisem. Zatem do zobaczenia!
Cholera, czasy takie, że nawet uprawianie seksu wymaga nawozów sztucznych.